Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, ale dziś, jak widzicie, w innej scenerii i w innym otoczeniu, dlatego, że zaczynamy nową serię. Zaczynamy serię, w której testować będziemy różne produkty, porównywać je ze sobą i wydawać opinię, który z nich po prostu jest lepszy. A dziś w pierwszym odcinku porównamy sobie perfumy męskie. Ale nie będzie to takie zwykłe porównanie, dlatego, że w jednych perfumach znajdują się feromony, które podobno na kobiety mają działać pociągająco, uwodząco i przede wszystkim podniecająco. Ale głupie by to było, gdybym to ja wąchał te perfumy i brał pod uwagę, czy są w nich feromony, czy nie. Dlatego zajmie się tym moja dziewczyna, która za momencik tutaj usiądzie i przeprowadzimy na niej test, czy rozróżni zwykłe perfumy z takich sklepów jak różne sieciówki od perfum PheroStrong Exclusive Men. Wszystko oczywiście będzie działo się na ślepo, przy pomocy tej opaski Marta zasłoni sobie oczy, a tutaj mamy również miseczkę z kawą, żeby mogła sobie neutralizować zapach, wąchając ją pomiędzy testami. Myślę, że możemy zacząć. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, a ja zapraszam już tutaj Martę. To możesz się przywitać, kochanie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Będziesz dzisiaj testować perfumy i wąchać te, które są z feromonami. Zgadnąć.
Dokładnie tak.
Także możesz sobie założyć opaskę.
Tutaj teraz nastąpi cięcie.
A jak nie wytnę?
No to będziesz miał problem. No to nie jest takie łatwe, słuchaj. Jak?
No, lepiej niż było.
No. <laughs> Słuchaj, mógłbyś mi tutaj, nie wiem, może pomóc jakoś.
Nie, no jest okej.
Rzęsy są dobrze?
Tak jest, rzęsy są dobrze, jest wszystko równo. Także moi drodzy, cały film będzie polegał na tym, że będę podawał teraz Marcie perfumy i będzie ona musiała wywąchać, czy są one z feromonami, czy też nie. Zaraz podam jej pierwszą buteleczkę i zobaczymy, czy feromony faktycznie będą wyczuwalne dla kobiety.
Mam nadzieję, że się spisze.
Te idą na pierwszy ogień, nie patrz, znaczy w sensie, nie machaj łapami, proszę. Pierwsze perfumy, odczucia, mają feromony, intensywne, nieintensywne, tanie, drogie. Proszę bardzo.
Ten mi się podoba. Nie pachnie takim marketowym, nie wiem, nawet perfumem. Mi się wydaje, że <clears throat> to nie jest odpowiednia nazwa. Nie pachnie jak taka woda, tylko nawet bym była ku temu, że są to perfumy. Gdzieś tam droższe niż 20 zł.
Za 24.
I ja generalnie dzielę perfumy na duszące i ciężkie, a takie przyzwoite. I te bym zaliczała do przyzwoitych, bo są takie przyjemniejsze dla nosa.
Feromony.
Teraz tak, trzeba pomyśleć, jak te feromony mogą pachnieć i co one mają dawać. Jeżeli mają dawać jakieś zainteresowanie niesamowite, no to te raczej tego nie dają. Są po prostu przeciętnymi.
Ładnymi perfumami.
Tak.
Niuch, niuch, kawa.
Ale nawet jak odłożyłam ten papierek, to wyparowały, więc ta kawa była zbędna.
Dobrze. Przejdźmy więc do kolejnych.
Kolejne są takie.
Mhm.
Mocniejsze, delikatniejsze.
Troszeczkę mocniejsze, ale to też jest fajny zapach.
Ale to są te ciężkie i duszące, czy te fajne?
Nie, jest to stopień wyżej niż tamte w intensywności, ale są naprawdę takie, że nawet bym nie miała nic przeciwko, jakbyś ty się takimi psikał na co dzień.
Feromony?
Wydaje mi się, że też nie, bo ja gdzieś tam już mam w głowie może zarys, jak te feromony mogą pachnieć i co to ma dawać, ale to też raczej są takie perfumy, które gdzieś już czułam kiedyś w tłumie i jakoś...
Nie wybijają się na tle tych poprzednich.
Nie, takie są zwykłe, przeciętne. Myślę, że też może nie są to perfumy za 300 zł, ale raczej też nie za 20. Takie średnio półkowe.
Okej. Teraz, moi drodzy, idą te
O! Bardzo mocne, bardzo intensywne. Nawet ledwo zbliżyłam do nosa i już jest takie uderzenie.
uderzenia.
Mhm.
Czyli co, na tle tamtych się wybijają bardziej zapachem, intensywnością?
O, bardzo, bardzo, naprawdę. Myślę, że nawet jakbyś pół pompeczki na siebie aplikował, to by było cały dzień nie czuć. Nawet wiesz, jak masz grupkę mężczyzn w klubie i jesteś tam jedną kobietą, no i za którym pójdziesz za zapachem. No mi się tak wydaje, że to nawet by było całkiem mądrze brzmiące.
Czyli co, na tle tamtych się mocniej wybijają i są jakby bardziej...
Zdecydowanie, zdecydowanie.
Myślisz, żeby się utrzymały dłużej?
Mhm, myślę, że tak. Chciałabym go sobie odłożyć na bok, potem sobie na pewno porównam, jak jakiś mi inny wpadnie, ale ten tak, zdecydowanie jest inny niż tamte poprzednie, które były.
I na kolejny ogień, moi drodzy, idą takie.
No i to są kolejne bardzo podobne do tych pierwszych, czyli nieduszące, takie bardziej zwykłe, nic szczególnego.
Ale nie czujesz takiego uderzenia jak w poprzednich? Czyli co, te bardziej po prostu...
Nie, no oj, po tamtych to chyba będzie ciężko.
Te po prostu jakbyś psikała papierek wodą. Musisz się skupić, żeby coś poczuć.
Znaczy, są przyjemne, takie zwykłe, jakby ktoś koło mnie przeszedł popsikany takimi, to bym tam nie miała odruchu wymiotnego, ale zupełnie nic wyjątkowego.
I kolejne, moi drodzy, idą takie. Halo.
Aha. No i te są też intensywne, mocno.
Też takie uderzenie poczułeś?
Coś podobnego. Też są bardzo intensywne i po prostu czuję je teraz wszędzie.
Czyli też by się wybijały na tle innych? Jakby był na przykład grupka facetów w klubie i jeden byłby wypsikany tymi? Wybiłby się?
Na pewno się wybijają bardziej niż te z początku.
Mhm.
No, idąc z tym, że też są takie dosyć cięższe i uderzają, więc porównam sobie je też bo no na tle tych innych, które wąchałam, podobnie właśnie są intensywne jak te, o których mówiłam wcześniej. Porównam sobie je zaraz, wolę tak dwa powąchać. Coś tam jeszcze zostało?
Tak, ostatnie.
Już mnie swędzą rzęsy.
Podrap masz na wierzchu.
O, no.
I ostatnie perfumy, moi drodzy, są takie. Proszę bardzo. Jakieś wyjątkowe na tle innych. Jedno i to samo.
Zupełnie nic ciekawego.
Wszystko na tej samej, na to samo kopyto.
Wiesz, co ci powiem? Jak takie powąchałam, to pierwsze, co mi przyszło na myśl, to taki po prostu, nikogo nie urażając, Sebastian. Taki po prostu jeansowe, poprzecierane spodnie z dziurami, biały but.
No dobrze, czyli te feromonów nie mają.
Nie, nic kompletnie ciekawego. Taki myślę, żebyś wszedł do pierwszego lepszego dyskontu i kupił go za 20.
15 zł.
Tak.
Czyli co, teraz te dwa naraz chcesz?
Tak, zdecydowanie. Ja sobie tutaj Wącham.
Jest.
I na pewno między tamtymi dwoma. Bo reszta, które wąchałam, tamte, które wąchałam wcześniej, to straszne przeciętniaki.
No.
Te dwa naprawdę się wyróżniły. Oj, przeszkadza mi to tu. Nie wiem, gdzie mam to.
No się lewa ręka.
A, widzisz, nie pomyliłam.
No jestem ciekawy, czy teraz będziesz odczuwać jakąś różnicę. Jakby sobie już wąchać dwa naraz.
No, jestem zestresowana, ci powiem. O, no po prostu powiem ci, że różnica jest kolosalna.
Na jakim tle?
Tak się wzięłam i zaciągnęłam mocniej i naprawdę czuję, że od samego nosa do samych stóp w moim ciele jest ten zapach.
Tak? Czyli intensywny mega.
Bardzo. Myślałam, że ten jest podobny, ale jak mam porównanie obu, to ten jest kompletnie jak nic. Jeżeli byłby w porównaniu tylko z tamtymi z przodu, które były, no to jest mocniejszy, ale w porównaniu z tym to po prostu jak woda. Nie musisz tego papierka blisko przykładać i tak go czujesz. Idąc moją myślą, że te feromony powinny być...
Feromony.
A co powiedziałam?
Foromony.
<laughs> Ojeju! Tak mi się wydaje, że feromony to jest taki zamysł, że gdzieś tam jak jest więcej osobników płci męskiej, no to pójdziesz za tym, który pachnie feromonami.
Ale serio mówisz, że aż taka jest różnica?
Jest bardzo, no.
No dobra, no.
Gdzieś tam tą kawę odsunęłam, muszę ją wziąć, bo czuję w nosie tylko i wyłącznie ten perfum.
No już możesz sobie zdjąć opaskę nawet.
Naprawdę. Myślę, że ta butelka by ci starczyła na 5 lat. Byś się popsikał ciach i cały dzień. Więc bym szła w to właśnie, że te feromony mają być takie silne i kobieta nie ma wyjścia. Pójdzie tylko za tym facetem, bo tylko jego czuje. Mam zdjąć?
Tak.
No, tego bym się spodziewała. To są te, tak?
Tak.
No, jest różnica ogromna. Ogromna jest różnica. Już nic więcej nie czuję. Jak chciałam sobie powąchać ten drugi papierek, no to już nic. W ogóle nie ma siły przebicia. W ogóle nie czułam już nic. Jest tylko i wyłącznie ten. Nawet ta kawa niewiele działa. Musiał ktoś posiedzieć i pomyśleć, jak to skomponować. I na pewno są to perfumy z wyższej półki niż to. Te są takimi zwykłymi, ciężkimi perfumami budżetowymi. A te jednak naprawdę nie dosyć, że będą wytrzymałe moim zdaniem, no bo jeżeli taka niewielka ilość, którą popsikałeś, jest tak silna, no to wystarczy na długo i naprawdę myślę, że w tłumie jak będziesz stał popsikany takimi perfumami, no to każdy będzie tylko i wyłącznie ciebie czuł. Będą fajne i na prezent na osiemnastkę i będą fajne dla jego taty, jako dla starszego mężczyzny eleganckiego w garniturze, jak na przykład Pan Grey. Także jest to też fajną zaletą tych perfum, że będzie odpowiedni dla każdej grupy wiekowej.
Także moi drodzy, jak widzieliście, wygrały perfumy z feromonami i w sumie ja się tego spodziewałem, dlatego że już poza nagraniem, jak sobie testowałem te wszystkie perfumy, które musiałem kupić, no to te naprawdę wybijały się na tle innych, przede wszystkim tym, że były bardzo, ale to bardzo mocno wyczuwalne. Jak psikałem je na karteczki, to te na przykład psiknąłem i musiałem ten papierek sobie przyłożyć, żeby je poczuć. Te jak psiknąłem na papierek, To po prostu unosiły się w całej łazience poza nagraniem. Więc są one mocne i intensywne i wydaje mi się, że też troszeczkę o to chodzi w feromonach, żeby po prostu wybijały się one na tle innych. Przede wszystkim mają one przyciągać kobiety, wzbudzać pożądanie i podniecenie, więc myślę, że warto wydać sobie kilka złotych więcej na takie perfumy, które a. Starczą wam na dłużej, bo nie musicie używać ich 500 ml na siebie wylewać i dwa, naprawdę wybiją się na tle wszystkich innych. A kosztują jedyną dwukrotność, trzykrotność perfum jakiś tanik z marketu, więc uważam, że to dobry deal. Tym bardziej, że teraz macie kod rabatowy SERAFIN10 na skorzystanie w sklepie, do którego link jest w opisie. Tam sobie zajrzyjcie, przemyślcie sprawę i ewentualnie dokonajcie zakupu. Jeżeli odcinek wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie, żeby być na bieżąco, bo do miliona naprawdę już niedaleko, a my się z wami żegnamy. Jeszcze tutaj wbijcie na nasze Instagramy, tu jest mój, tutaj Marty. Możecie tam zostawić obserwację, żeby się Marta uśmiechnęła, a my się żegnamy.
Do zobaczenia. Cześć!
Na razie, cześć!